Zakończył się audyt w kopalni Siarki Machów w likwidacji. Jego wyniki są szokujące. Kontrola, którą w kopalni Siarki Machów przeprowadziła firma audytorska i biegły rewident z Podkarpacia, dotyczyła okresu od pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku do dwunastego grudnia roku dwa tysiące czternastego, kiedy likwidatorem był Robert Niedbałowski. Nie obejmowała jednak kosztów wydatkowanych z pieniędzy przekazywanych przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Audyt wykazał bezcelowe z punktu widzenia likwidacji wydatki na kwotę trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych.
Likwidator Niedbałowski przy aprobacie głównego księgowego pana Witolda Bochyńskiego, wówczas dyrektora do spraw ekonomiczno-finansowych, niezgodnie z celami likwidacji wydatkował między innymi ponad sto tysięcy złotych, jeżeli chodzi o umowy zawarte z klubem sportowym Siarka na usługi reklamowe w postaci banerów. Te banery były umieszczone na stadionie miejskim przy ulicy, przy Alei Niepodległości oraz na stadionie, który znajduje się na ulicy Zwierzynieckiej. To były kwoty na początku dwa tysiące złotych plus V A T, jeżeli chodzi o banery lokalizowane na stadionie miejskim, by co chwilę podwyższać te kwoty, by w dwa tysiące czternastym roku, na koniec dwa tysiące czternastego roku wynosiła już cztery i pół tysiąca złotych plus V A T. Jeżeli chodzi o ten drugi kompleks przy ulicy Zwierzynieckiej, miesięcznie kosztował spółkę od dwóch tysięcy złotych plus V A T, kończąc na trzech tysiącach złotych plus V A T. A więc y, miesięcznie na samym końcu była to kwota siedem i pół tysiąca złotych plus V A T.
Jak mówi prezydent Tarnobrzega, kolejne pieniądze, łącznie sto dwanaście tysięcy złotych, trafiło do różnych stowarzyszeń w formie darowizny bez udokumentowania fakturami. Część przelewów była wykonywana zaraz po pierwszej turze wyborów samorządowych. Wszystkich grantów było czterdzieści jeden. Dużo pytań i wątpliwości budzą również zakupy, chociażby okazjonalnego kufla za dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, którego na próżno szukać w siedzibie spółki.
Kufla, o którym mowa, na pewno w firmie nie ma. Gdzie są te rzeczy, nie mam pojęcia. Są jakieś tam dwa, trzy kufelki wartości kilka złotych. To jest cały, można powiedzieć, majątek czy temat związany z kuflami.
Kolejny spory wydatek to album pamiątkowy wydany z okazji sześćdziesięciolecia Zagłębia Siarkowego. Za ten zakup kopalnia zapłaciła czterdzieści sześć tysięcy złotych. Obchody tego wydarzenia, które odbywały się w maju dwa tysiące czternastego roku w ramach Dni Miasta, zostały zorganizowane z rozmachem i na bogato.
Mówimy o restauracji, która mieści się w Sandomierzu. To była kwota jednorazowa w okresie Dni Tarnobrzega. Kopalnia wydała na usługi gastronomiczne i hotelowe dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Na co konkretnie też nie mamy, też nie mamy opisu. Wówczas gości w tym hotelu bawił występ artystyczny, był to kabaret, kabaret Rak, za kwotę czternastu tysięcy złotych.
Jak mówi Grzegorz Kiełb, z hojności byłego likwidatora korzystało wielu, w tym również ówczesne władze miasta.
Były prezydent lubił się przebrać w różne stroje, strażaka, nie strażaka, postanowił się też przebierać w, w górnika. I taki mundur został, no, był szyty na miarę. Ten mundur kosztował trzy tysiące trzysta złotych. Przysługiwał faktycznie pracownikowi kopalni, no ale, ale akurat pracownik kopia-, kopalni, powiedzmy, nie był mierzony przez odpowiednią osobę, tylko był mierzony prezydent Mastalerz.
Przysługiwał ten mundur górniczy pracownikowi, to znaczy praktycznie mnie. Ten mundur górniczy, ponieważ nigdy w całej swojej pracy nie, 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 nie korzystałem z uszycia, postanowiłem sobie ten mundur uszyć. I taki wniosek złożyłem do, do likwidatora o uszycie munduru górniczego. Zresztą za który później częściowo zapłaciłem, bo część płaci spółka, część płaci pracownik. Po, już później po, po złożeniu, jak już likwidator zaakceptował kupno, kupno, złożenie zamówienia na ten mundur, to ten, to było tak powiedziane, a może być, a może by tak ten mundur sprezentować prezydentowi. I faktycznie ten mundur był uszyty na miarę pana Norberta Mastalerza.
Drogie zakupy i wysokie darowizny dziwią tym bardziej, że na przełomie lutego i marca dwa tysiące czternastego roku strata spółki wynosiła ponad pięćset tysięcy złotych. W tym czasie likwidatorowi i głównemu księgowemu kopalni siarki Machów Rada Nadzorcza przyznała słynne nagrody o łącznej wartości ponad stu tysięcy złotych. O komentarz w sprawie efektów kontroli zapytaliśmy samego zainteresowanego, Roberta Niedbałowskiego, jednak nie chciał z nami rozmawiać. W oparciu o wyniki audytu obecny likwidator kopalni Wojciech Wąsik złożył do prokuratury rejonowej w Tarnobrzegu zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa niegospodarności przez poprzedni zarząd spółki. Obecnie sprawę prowadzi prokuratura apelacyjna w Rzeszowie.